Loteria paragonowa to inicjatywa Ministerstwa Finansów, która ma na celu promowanie dobrych nawyków, czyli odbieranie paragonów sprzedawców. Co miesiąc do wygrania tablety, notebooki, no i nagroda główna Opel Astra. Co zrobić, żeby wygrać? Wystarczy zabrać paragon ze sklepu. A czy Wy już zarejestrowaliście swój paragon w loterii paragonowej? Jeśli nie, zobaczcie, jak to zrobić. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić po wejściu na stronę loteriaparagonowa.gov.pl, to zalogować się. Tutaj wpisujemy swój adres e-mail i hasło. Pierwsza informacja, którą musimy zamieścić w formularzu, to unikatowy numer kasy rejestrującej, który znajduje się na dole paragonu. Druga pozycja to numer NIP podatnika wystawiającego paragon. Ta z kolei znajduje się na samej górze paragonu. Kolejna tabela, bardzo ważna, to data sprzedaży. Musimy wpisać ją odpowiednio. Zwróćmy uwagę, czy miesiąc i dzień zgadzają się. Kolejna pozycja to numer wydruku z paragonu. Twórcy trochę nie przemyśleli mechanizmu wprowadzania danych. Z punktu widzenia użytkownika jest to dość problematyczne. Wpisując dane, najpierw musimy zejść na sam dół paragonu, potem wrócić na górę, ale czego się nie robi dla wygranej. Kolejną tabelę musimy wpisać łączną kwotę sprzedaży brutto. Musimy pamiętać o tym, że minimalna kwota, za jaką musimy zrobić zakupy, to 10 zł. Wybieramy odpowiednią branżę, podajemy swój adres e-mail i numer telefonu. Schody zaczynają się dopiero wtedy, gdy przechodzimy do drugiej części formularza. Aby go uzupełnić, nie wystarczy być pełnoletnim, trzeba jeszcze umieć liczyć. Muszę dodać dwie cyfry, 2 i 3. Zaryzykuję z wynikiem, może się uda. Potem zaznaczamy kolumny ze zgodą na przetwarzanie danych osobowych, ze zgodą na wykorzystanie wizerunku i sprawdzamy poprawność uzupełnionych danych. I wysyłamy formularz. Redakcja fakt24.pl życzy samych szczęśliwych paragonów.